Cześć, dzisiaj pierwszy odcinek z YouTube Live. Pokażę wam moje nowe stanowisko i zrobimy jakiś filmik. Oto mój dom i wchodzimy. I to jest mój dom. Po prostu taki. Tutaj łóżko, stanowisko, lówka. No normalne. I tu przyciski. I robimy odcinek. Uuu, trending. Jest cudownie. Kurde, zagapiłem się. Odcinek nie jest zbyt dobry, ale jest. Czekamy na przesłanie filmu. No, nawet sporo. Nawet dużo bym powiedział. 17 bilionów. Niedługo wleci kolejny odcinek z YouTube Live. Pa, pa!